Czacie gdzieś w ogóle nie ma opcji, wiesz, na przykład, że tłumaczyć ze zdjęcia, bo oni to włączają jakoś. Tylko patrz.
No tak, gdzieś jest.
Chyba nie.
Próbujemy ogarnąć tłumaczenie na WeChacie, bo jesteśmy już w Chinach kontynentalnych, w mieście, którego nazwy nie umiemy wymówić, więc wyświetlę wam na ekranie. Chongqing? Chong.
Chongqing. Jakoś tak, jest ładnie, ale o, już ogarnął nam pan teraz w hotelu, pomógł nam. Powiedział, że wechat translatuje rzeczy, także jest okej.
Na razie umiemy w czacie, to znaczy Aga umie, bo ja sobie nie zainstalowałem WeChata przed przylotem.
Tak, i teraz go nie może zainstalować. Bierzcie w ogóle.
A czy nie, mogłem, mogę go zainstalować, nie mogę go aktywować.
Nie możesz tak. A mi się udało po piątym razie, po, piątym, po piątej próbie na obiedzie i już mamy przynajmniej menu w restauracjach niektórych, więc jest nieźle. Ale i tak nie możemy za to zapłacić, bo oni akceptują w większości tylko regionalne karty, więc albo hajs. Jak widzą, co nie wiedzą, co się dzieje, w ogóle wyciągają z prywatnych portfelów gotówkę, żeby nam wydać resztę, bo prawie tu nikt gotówki nie używa, co jest zabawne.
No tam, gdzie byliśmy mało.
Nie wiem jak przy takich małych straganikach, ale no wszędzie jest aplika- aplikacja z WeChata, no.
Zobaczymy. Na lotnisku, na lotnisku pani się schowała na dwie minuty pod ladą, żeby znaleźć gotówkę do wydania.
Tak, na lotnisku zaznaczam.
Ale to też była szósta rano. Nawet przed, koło piątej bardziej.
No.
Tu w ogóle jest Dzień Kobiet chyba w szkole albo w przedszkolu.
Raczej w przedszkolu, w przedszkolu myślę.
A my nocujemy tam na górze na ósmym piętrze. Oczywiście to nie całe jest hotelem, po prostu jedno piętro albo kawałek piętra jest hotelem, a gdzie indziej mieszkają ludzie. Dzień dobry Państwu, jak wspominaliśmy już w poprzednim odcinku, byliśmy w chińskim Shenzhen i Chongqing. Przy czym Shenzhen to była tylko przesiadka, ale tak czy inaczej to już były Chiny kontynentalne i my już wiemy, że nie do końca dobrze się przygotowaliśmy do tej podróży. Przy czym ja trochę słabiej, Aga trochę lepiej. Co trzeba mieć przede wszystkim w telefonie, żeby taką podróż komfortowo odbyć?
Jakąś aplikację do map. Ja miałam maps kropka go i one dawały radę. Dawały radę pod tym względem, że już miały najnowsze drogi w Chongqing, której zwykłe Google Mapsy nie pokazywały.
Google Mapsy nawet nie miało wszystkich mostów.
Tak, więc jakby to było złe i ono nam pokazywało, jak dojechać gdzieś metrem. W sensie ta aplikacja działała na tyle w porządku, że można było sobie metrem metro ogarnąć, w tym sensie, że jak miałeś przesiadkę, to ona ci pokazywała za ile przystanków i to było zawsze git.
Problemem było to, że ta aplikacja nie miała nazw atrakcji, sklepów, yy, hoteli, nie wszystkich. Tych większych, akurat tych, w których my spaliśmy, to były, także na plus, ale nie spaliśmy w tanich hotelach w Chinach, dlatego że
Choć ogólnie hotele w Chinach są tanie.
tak, bo można było zdecydowanie taniej i w całkiem niezłym standardzie. Myśmy postawili sobie tutaj trochę na komfort, dlatego że to był mój prezent urodzinowy. Ten wyjazd w ogóle był prezentem moim urodzinowym i nie ma co tego ukrywać, dlatego tutaj przyszaleliśmy.
To znaczy też tutaj wyjaśnijmy, że normalnie w takim zwykłym jakimś, nie wiem, Ibisie byśmy wzięli pokój za tyle samo w Warszawie, co tutaj pokój na trzydziestym trzecim piętrze z wanną pod oknem, także
Tak, tak. Tak, i z widokiem kozackim, tak, który wam pokażemy gdzieś tam później, ale chodzi też o to, że jeżeli ktoś chciał odwalić te same Chiny i nie zapłacić za hotel dwieście pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych, tylko sto czterdzieści pięć czy dwieście niecałe, to spokojnie da radę.
za noc.
I to też będzie niezły standard, dużo lepszy niż w Hongkongu. Nie ma co się jakby tak, że i niech się z tym ktoś mierzy, bo my opowiemy o swoim wyjeździe, ale tu warto zaznaczyć, że po prostu tu się da przyoszczędzić i to grubo.
Oj, dużo. Przy czym my też byliśmy cztery noce w Chinach, więc tutaj nawet jakbyśmy... To już nie były takie wielkie kwoty, a...
No ale ktoś liczy każdy grosz, bo jest, nie wiem, studentem, to dla niego to ma znaczenie, więc myślę, że to
Jasne. No, bywało i tak. Ale tak, miewaliśmy dziwne noclegi, zresztą ten tutaj w Hongkongu był wyjątkowo dziwny. Jeszcze do tej mapy, o której Aga mówi, dodam, jest chińska mapa Baidu i ona na przykład w Makao mi się fajnie sprawdzała, tylko że była cała po chińsku i nie znalazłem jej po angielsku.
nie ona, bo nie ma. Działa tylko na przy... Ja czytałam, ja już wytłumaczę. Na przeglądarce możemy ją odpalić z narzutem angielskim, wczytuje się mega, mega, mega długo. I wtedy spoko. Ale w przeglądarce, jeżeli ściągniemy aplikację, tylko po chińsku. Nie ma odpowiednika angielskiego, nie ma co szukać przegrzebami w internetach wcześniej przed wyjazdem. Dlatego zamiennikiem jest ta moja maps kropka com. Na jednej najtańszej, bo jeszcze jest jakaś płatna za chyba stówę, więc to po prostu wykluczyłam, bo na cztery dni zapłacić za stówę, to i tak nacięliśmy się na V P N, bo i tak to nie pomogło.
Tak, V P N okazał się w ogóle do niczego nam nieprzydatny.
Tak, ale kupiliśmy oboje, tu się przygotowaliśmy. Kupiliśmy płatne V P N, więc lepsze i to jest z aplikacji takich polecanych przez jakieś tam portale turystyczne, ten V P N powinien ci działać. Nie działał. Eee,
Zresztą dodajmy, co to znaczy, że nie działał, bo w Chinach na przykład mogę wejść na stronę internetową, ale nie mogę jej wyszukać w Google. W ogóle Google nie istnieje.
bo Google tak, dokładnie.
Można wpisać, on ci nie znajdzie, ale jak znasz dokładny adres, to wejdziesz.
No to spoko. Ale chodzi tu też o to, że podejrzewam, że to, co myśmy źle sobie, gdybyśmy mieli drugi telefon, to może by nam pomogło, bo tak dużo ludzi w Chinach działało, że miało dwa telefony, ten po prostu typowo chiński z aplikacją WeChata i koniec, amen, psy dupami szczekają, i drugi z wszystkim innym. Weronika Truszczyńska, Działa sobie w Chinach na spokojnie i egzystuje i ona to jakoś ogarnia i ja nie wiem, nie umiem, nie potrafię. I tu Marcin chyba też wymiękasz.
Nie, nie wiem jak to zrobić, ale wiem, że się da.
Wiemy, że się da, tak? Jakoś się da. Jak ktoś poczyta, wgłębi się, wgryzie, to da się to ogarnąć. Nam też to na cztery dni, nie ukrywajmy, nie było potrzebne.
No ani wam jak pojedziecie na tydzień czy dwa.
Ja... Mieliśmy kontakt z rodziną mniej więcej, te wiadomości były z opóźnieniem, ale to, to rozwinie Marcin temat, bo wiem, o czym chcę powiedzieć dalej.
W ogóle to...
Ale chodzi o to, że no dało się, a ja miałam męża, on miał mnie, więc w sumie nie bardzo nas więcej nic nie interesowało, to są jedyne osoby, których się przejmujesz najbliżej, więc my byliśmy tutaj razem, więc wiedzieliśmy, co się dzieje. A i tak siedem godzin później dopiero w Polsce się nasza rodzina budziła, więc jak napisaliśmy razie nie żyjemy, mamy dwie nogi, dwie ręce, to wystarczyło, nie?
Przy czym właśnie WhatsApp działał, Messenger już nie. To było ciekawe, ale nie dało się wysyłać zdjęć.
Tak, ale coś się... Ale Messenger przez jeden dzień działał. To jest warto zaznaczyć, że on nie znikł od razu, tylko obudziliśmy się rano w Shenzhen, już po jednym całym dniu w Chinach i Messenger powiedział, no, no, not today, not working, fire and elo, ale uwaga, maile z Gmaila przychodziły, mogłam wysyłać, YouTube mi powiadomienia przychodziły, nie mogłam oglądać, nie mogłam włączyć, ale powiadomienia miałam, jakie nowe filmy się pojawiają na YouTubie. Dlaczego? Nikt nie wie.
Nie działał też Twitter, G P S na mapach Google'a, ale też bywał, był taki moment, że G P S mi chwycił.
A to nie wiem, bo nie używam. No to wiadomo. Ale to chyba w ostatnim dniu w ogóle tak.
Jak szliśmy koło tej bramy takiej ładnej.
No.
Jeszcze jedna ważna rzecz, bo normalnie jak przyjeżdżamy do Hongkongu, to w ogóle karty SIM kupiliśmy w kantorze. Po prostu pierwszy kantor tam przed...
Bo się, no, i się pośpieszyliśmy z tym. Bo nie wiedzieliśmy, nawet nie o to chodzi, że można było później.
Można było później
Jest karta, którą kupujecie w seven eleven i działa na wszystkie. W sensie działa na mainlandzie, działa w Hongkongu i działa w, Man- w Macao.
w Makao. A my mieliśmy w ciągu tego wyjazdu trzy różne karty, osobną do Hongkongu.
Z tego w Chinach nam dali po prostu jeszcze te dwie zapasowe, nie wiadomo dlaczego.
Tylko że w Chinach to była cała procedura. Najpierw to trzeba było znaleźć w ogóle biuro China Mobile.
Ale może przejdźmy do tego zaraz. Powiedzmy, jakie jeszcze aplikacje nam potrzebne, bo do tego zaczęliśmy, gubimy wątek.
Dobra.
<laughs> I jedziemy dalej. Kolejną aplikacją jest ściągnijcie sobie wechat wcześniej, bo Marcin nie ściągnął i później jak ściągnął, to nie mógł go z...
Zarejestrować.
Tak, ja w Polsce...
Za- założyć konta.
Tak, ja miałam w Polsce założone konto, ono działało, miałam wszystko, yy, tam git. Przyjeżdżam, nie wiem, po, przed samym wyjazdem go włączyłam, w Polsce działało. Przyjeżdżam tutaj sobie elegancko, no to go nie używam, bo bez sensu. Przekraczam granicę z Chinami i odpalam WeChata i pisze mi: twoje konto zostało zablokowane z nieprawidłowe ruchy z zagranicy. I masz takie what?
No to dajesz odblokuj, bo jest taka opcja. Robisz te wszystkie szachery, machery, szachery, machery i wyświetla ci się komunikat, twoje konto będzie odblokowane, jeżeli jakiś znajomy Chińczyk lub ktoś, kto ma aplikację WeChata dłużej niż, uwaga, pół roku i nigdy nie był zbanowany, może ci je odblokować albo zatwierdzić.
I, i też mógł zatwierdzić jednej osobie na miesiąc chyba.
Tak.
I musiał mieć płatności wechat od jakiegoś tam czasu, tam było dużo warunków.
Tak, i masz takie... Oni nie mówią nawet po angielsku, pocałuj mnie w tyłek, więc masz te takie, na pewno to komuś wytłumaczę, nie? I masz takie, leżymy, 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 idziemy do pierwszej knajpy w Shenzhen, w takiej ładnej galerii, jak już mamy nawet internet ogarnięty i właśnie kartę. I no i co? No i nie ma menu. Uwaga, oni w większości mają menu w WeChacie. I co? No i klaps. No i gość nam odpalił na swoim telefonie, więc sobie zamówiliśmy. Ale ja tak siedzę, siedzę wtedy przy tej restauracji. Jestem człowiekiem, który jak mu coś nie działa, to musi to naprawić w danym momencie, bo inaczej się go po prostu telepie. Więc klikam, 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 klikam i wpadam na genialny pol-, polsko, polski Cebulandii plan. Przecież ja mam numer chiński, zarejestruję to na numer chiński. I u mnie to przeszło, ale to nie daje sukcesu, bo u Marcina to nie zapodziałało.
Tylko ja nie miałem wcześniej konta, ja chciałem je całkiem założyć.
Ale ja chuje założyłam jako na nowo wtedy.
I nie zadziałało. Ale coś miałeś, może to miało znaczenie, może nie, nie wiemy tego.
Nie wiemy, nie mamy zielonego pojęcia, jest problem z WeChatem. Jest warto to sobie ogarnąć wcześniej. Tu już jak jesteście na przykład w Hongkongu, czy zanim przekroczycie granicę, posiadajcie konto, bo umrzecie bez tego w laczkach. W sensie takim, że wszystkie menu są tam. I nawet jeżeli yy, nie będziecie używać tego nawet do menu i to będziecie w stanie przeżyć, to tam jest super kozacki translator. Robicie zdjęcia i wszystko wam tłumaczy na angielski. I to jest po prostu poezja. Google można się przy tym schować, jeżeli chodzi o chiński.
A czy Google może się przy tym schować także dlatego, że obiektyw Google'a w Chinach lądowych nie chciał działać?
Pomijam, ale chodzi nawet o to, że jakby działał ten tłumacz i działa nam tutaj w Hongkongu i go używaliśmy, to tłumaczenie z niego wychodzi kali jeść, kali pić, musisz się domyślić sensu, a tam tłumaczyć całe zdania z chińskiego na angielski to tak, że po prostu
Coś rozumiesz.
tak. I to nawet tutaj, jak przyjechaliśmy już potem do Hongkongu, ja tłumaczyłam sobie coś z menu, to w ogóle zupełnie inne potrawy wychodziły. W sensie to dalej wiesz, jakie zwierzę jest, jaką, czy jest świnie, czy krowę, czy co, no bo masz napisane po angielsku, ale z chińskiego oni podają to właśnie na przykład na jakichś szaszłykach, na czymś tam. I to jest napisane tylko zawsze po chińsku. Nikt tego nie tłumaczy na angielski, bo im się nie chce.
Coś w tym jest.
<laughs> Więc warto.
Czyli aplikację mamy.
Aplikację myślę, że mamy. Jeszcze mi się zdaje, że mogła być jedna, którą, o której mogliśmy pomyśleć, a czego nie zrobiliśmy, ale nie jestem...
To popatrz do telefonu, a ja opowiem o tych kartach SIM.
Właśnie myśmy jej nie mieli i ja jej nie mogłam ściągnąć ze sklepu, tylko nie pamiętam, o co chodzi.
Ale zanim można ściągać w Chinach jakiekolwiek aplikacje albo korzystać z jakichkolwiek aplikacji, no to trzeba mieć w ogóle internet. I my jak wszędzie na świecie po prostu przyjechaliśmy pociągiem, rozglądaliśmy się w kioskach, w jakichś sklepikach takich typu Żabka, czyli convenience store'ach, a ludzie na nas patrzyli, jakbyśmy ich prosili o współudział w zbrodni.
Tak. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi w sumie.
I, i dopiero mm, niezależnie się rozdzieliliśmy i poszliśmy do dwóch różnych sklepów z telefonami komórkowymi w galerii i nam powiedzieli, że to trzeba iść do China Mobile i pokazali na mapkach w telefonie, gdzie jest to China Mobile. Zrobiliśmy, każde z nas wpadło na to, żeby zrobić zdjęcie ekranom tych telefonów. Nic z tego nie daliśmy rady zrozumieć, poszliśmy zupełnie nie tam, gdzie trzeba,
Nie, no nie zupełnie. Przyszliśmy, znaleźliśmy te same chińskie znaczki na drodze.
ale poszliśmy na tej drodze w złą stronę.
Tak, więc so close, ale nie do końca.
Ale pewna pani Chinka, która bardzo dobrze mówiła po angielsku, zobaczyła, że stoimy i gapimy się na mapę.
Tak, i to był, to była chyba je, jedyna nieliczna Chinka, z którą mówiła nie po angielsku przez cały ten wyjazd.
Tak ładnie chyba tak, chociaż zdarzało się, nawet y, zagadywali ludzie czasem. Tak, nie wiem, w zoo w Chongqing młody chłopak krzyknął: hello, where are you come from? To my mu odpowiedzieliśmy i jakby tyle. Kontakt się urwał.
No, ale w sensie oni chyba się cykają z tym angielskim, ale w, wracając jeszcze do pani Chinki i tego, staliśmy przed mapą jak my dwa morony, tak, i napiliśmy się do niej i obracaliśmy sobie telefony w prawo, w lewo, w ten, szukając tych samych ślaczków, bo dla nas to niestety no nie, nie są czytelne znaki, no ani ja, ani Marcin w ogóle nic, nic, ni w ząb, tak?
No nigdy się nie uczyliśmy żadnego z tych języków.
Nawet jak Mar- do Marcina pani mówiła szyszy, że to to okej, okej, to ja przynajmniej wiedziałam, że to jest okej, a Marcin na nią patrzył, ja mówię, ona mówi ci, że jest dobrze, a on okej. <laughs>
Ale nam wytłumaczyła i trzeba było iść do China Mobile, wziąć numerek, pójść i tam normalnie siedzieliśmy chyba z godzinę dwadzieścia. Bo pani nam wyrabiała te karty SIM, rejestrowała na paszport.
Tak, robiła zdjęcia.
Tak, wpisała na takiej tabliczce pisakiem numer telefonu. Kazała ci trzymać jak w więzieniu, jak przy aresztowaniu policjant i robić zdjęcia. Dała trzy te karty. Później dostaliśmy es em es a, że udostępnianie tych kart osobom trzecim może się skończyć w więzieniu.
Więzieniem, tak, czytaj łagier.
Obok, obok nas była pani Chinka, która krzyczała i płakała, bo dostała za wysoki rachunek.
<laughs> O, z tego co ja zrozumiałam, bo ja się, oni w ogóle ci, ten pan obok, co obsługiwał panu Chinkę, strasznie się do niej uśmiechał, w sensie, a ja miałam takie w oczach takie o Jesus i on widział, że, <laughs> że my mamy takie, co tu się dzieje i się zaczął śmiać, ale pani Chinka próbowała wcisnąć dodatkowy numer w ten sam rachunek, po prostu, żeby nie zapłacić więcej, więc chciała po prostu, no być cebulą, no i tyle, no nic nowego, tak?
Chyba.
Nie wiem, ale się darli, ale załatwiliśmy, to udało się.
Tak.
Także to też weźcie pod uwagę.
Dostaliśmy, in-, dostaliśmy internet, ale warto sobie popatrzeć wcześniej, gdzie lądujecie, gdzie jest najbliższa China Mobile. Wcześniej to wcześniej. I uwaga, to co a propos aplikacji, które są wam potrzebne. Musicie się zainstalować je przed pobytem w Chinach. Uwaga, nie będzie wam działał sklep Google'a.
Tak. To znaczy wechat udało mi się pobrać, ale musiałem od, od ciebie mieć konkretny link, żeby wejść na konkretny link i stamtąd pobrać.
Aplikacje, jeżeli będziecie mogli, ale ze strony.
Ale Google sklep, Google Play nie funkcjonuje, tak.
Tak. Tak, sklep nie działa, więc nie poszukacie zamiennika. Nie poszukacie sobie niczego innego. Trzeba to zrobić wcześniej. Co trzeba zrobić jeszcze wcześniej? Yy, trzeba by było wcześniej jeszcze moim zdaniem poczytać o tych kartach do płacenia. Jest karta, którą można płacić jeszcze w Chinach gdzieś, bo uwaga, oni jak pokazujesz im pieniądze papierowe w Chinach kontynentalnych, patrzą się na ciebie, jakbyś nie wiem co robił, bo nie mają gotówki. Oni jej prawie nie używają, płacą właśnie WeChatem.
Nawet żebracy albo jacyś handlarze ogórkami mieli takie małe tabliczki z kodem Q R.
Q R kody mają, tak. Więc ym, jest to problem i warto na przykład, nie wiem, rozmienić sobie te, te pieniądze wcześniej. Ogarnąć to, doładować sobie w tego WeChata jakoś, poszukać tego. Tam też można dodać ich w banku kartę, więc jak ktoś jest na dłużej niż dwa czy trzy dni, tak jakbyśmy byli, to może warto się zastanowić, poczytać o tym chociażby, czy nie zrobić sobie tego konta, tam tej karty jakiejś, tam jest jakaś karta dla turystów, z tego co wiem, jak to wygląda, bo może po prostu to będzie wygodniejsze, bo
Bo normalna Visa i Mastercard nie działają.
tak,
Po prostu chyba nigdzie.
nie, widzieli, nie widziałam nigdzie.
Jeszcze w Makao się to zdarza, w Hongkongu to jest częste.
No.
W Hongkongu luz. W Hongkongu Visa działa normalnie w miarę.
Znaczy nie wiemy, nie wiemy jak w bankomatach, bo pieniędzy nie wypłacaliśmy do tej pory, bo nie było nam to potrzebne, ale płaciliśmy w z mniejszych, większych sklepach. E, w takich sklepach właśnie na ósmym, dziewiątym piętrze, gdzie jest budynek mieszkalny i na górze sklep i nie wiedział, że tam będzie sklep. Gość ma normalnie terminal i karty działają. Także tak.
Nasze europejsko-amerykańskie karty.
Także więc nie ma w tym większego problemu, ale Chiny kontynentalne raczej albo właśnie gotówka i to najlepiej trochę drobnej na początek. Yy, a jeszcze chcieliśmy, to jeszcze karta SIM w Chinach kosztuje stówę.
sto juanów w sensie, czyli jakieś pięćdziesiąt złotych.
Tak.
I tak. Wystarczyła nam na te cztery dni bez żadnych problemów, ale pani też pytała za pośrednictwem translatora, na ile dni tam y, jesteśmy i dobrała.
Tak, właśnie i oni, i właśnie o tym mówimy, że oni są na tyle mili. Jeden Chińczyk nas tylko chciał sprzedać do innego hotelu, ale taksówkarz w Shenzhen i świniak, a jeszcze sobie strasznie za dużo zabrał za taksówkę, bo jechaliśmy nią już wtedy czwarty raz, więc wiedzieliśmy dokładnie, ile ta trasa kosztuje.
Taksówkarz, tak. Trzeci.
Nie czwarty?
Trzeci.
No to trzeci to i tak sporo.
Ale już wiedzieliśmy tak, ile ta trasa ma kosztować. Przesadził.
Pierwsza była najtańsza, kosztowała nas sto dwanaście, druga nas kosztowała sto pięćdziesiąt, ale y, troszkę z inny, troszkę w, mm,
W innym miejscu lądowaliśmy.
wylądowaliśmy troszkę w innym miejscu dokładnie, więc po, w porządku, ale gość ostatni wziął ponad dwieście i jeszcze nas wywiózł do hotelu za trzydzieści dodatkowych juanów i mm, miał ustawiony G P S na lotnisko, to do...
A zawiózł nas do drogiego hotelu, nie wiem, chyba liczył na to, że uda się nas tam y, przekonać, żebyśmy tam zostali.
Tak, bo chcieliśmy na lotnisko, a nie mieliśmy bagaży ze sobą, więc myślał, że po prostu nie mamy gdzie spać. Nie wiem dlaczego, po prostu bagaż nam, nie wiem, wiadomo gdzie, odleciały.
A my mieliśmy po prostu hotel przy samym lotnisku.
Tak, mieliśmy hotel przy samym lotnisku, bo wylatywaliśmy o szóstej rano, więc po prostu mogliśmy wtedy się najwięcej wyspać.
Tak, bo było prosto z hotelu przejście do terminala, bardzo wygodny hotel.
Bardzo wygodny, bardzo cichy, bardzo polecamy.
Także już wiecie, na co zwracać uwagę, jakbyście jechali do Chin kontynentalnych. A w następnym odcinku opowiemy wam jeszcze kilka ciekawostek o tym, jak tutaj się poruszać.
Mm.